Siemanko YouTube, 15 sierpnia, kolejny dzień trekkingu, piąty dzień. Dzisiaj idziemy do Courmayeur, śpię generalnie pod tą miejscowością, to jest ta miejscowość we Włoszech, gdzie zaczyna się tunel, który później idzie do Chamonix. Do Chamonix, co godzina 9:20. Piję sobie kawkę, plecak już spakowany, namiot złożony. Ty patrzcie, tak zachwalałem te skarpy, że są takie zajebiste, a tu mi się rozwala, tu mi się rozwarstwa. Co, były ze mną na Camino Primitivo, Centro Roma. Nowy sposób pakowania plecaka ogarnąłem, żeby mi ta kieszeń się nie rozrywała z tyłu. Patrzcie, tutaj tym razem położyłem sobie namiot na sam dół, a tutaj położyłem karimatę do spania. I tak będę chodzić, będę testować teraz ten sposób chodzenia z namiotem, ze śpiworem. Jakim śpiworem, co ja mówię, z plecakiem. Idziemy z kempingu w góry, a góry są tam.
Jak Włochy, to i lody. A jak lody, to od razu 4 porcje lodów, a nie jakąś jedną czy dwie porcje. Trzeba od razu wjechać na grubo, tym bardziej, że mogę, bo tyle dzisiaj będę jeszcze chodzić, że ja te lody po prostu spalę, wyparują ze mnie jak woda, razem z potem ze mną wyjdą, bo czuję, że będzie zaraz jeszcze cieplej niż teraz, prawie plecak mi się wywalił. I do tego kawka. A jaki widoczek na zewnątrz? Patrzcie. Italia w 100% w swoim najczystszym wydaniu. Górki, lody, kawka, jeszcze jakaś pizka, trekking, wszystko się zgadza. Potrzebuję buty, te mi się rozpadają. No cóż, niestety, takie są realia chodzenia po górach. Dużo, często i gęsto, że buty się niszczą po pewnym czasie. Jeszcze chciałem zobaczyć jakiś magnes, czy jest. Nie wiem, czy będzie coś otwartego, bo dzisiaj jest 15 sierpnia, Matki Boskiej Wzięcia. Szukam magnesu i butów. Nadszedł ten moment, w którym muszę się pozbyć tych butów. Niestety, zepsuły się podczas tego chodzenia w górach. Tutaj mi się rozpadają. Dodatkowo są wytarte. Nie mam wyboru, muszę to zrobić. Kupuję sobie nowe buty. Nie chcę, ale muszę, jak to mówił Lech Wałęsa. To, że mam małe obsunięcie w czasie powiedzieć, to tak jakby nic nie powiedzieć. Najpierw musiałem sobie kupić buty, bo moje się zaczęły już rozpadać. Buty, które kosztują normalnie na obuwie 300, zapłaciłem za nie 110 euro. Wiedziałem, że będę przepłacać i akceptuję to. Gdzie będę spać? Kurde, raczej na dziko. Nie ma szans, że po tym jak przewaliłem 110 euro za buty, będę spać gdzieś w jakimś refugio. Tniemy koszty do maksimum. Idziemy spać na dziko dzisiaj znowu. No i potem coś okazało, że sklep spożywczy jest zamknięty. Otwiera się o 15. Więc do 15 czekałem, koczowałem. Zjadłem sobie pizzkę, zjadłem lody. To Courmayeur, taka mekka dla bogaczy. O, patrzcie, tak się bogaci ludzie bawią. Widzicie? Imprezka? Tak się bawią bogaci ludzie w Courmayeur. A ja się będę bawić pod namiotem ze swoim kuchenką gazową. Oh yeah. Nie mam siły, zmęczony jestem. Bardzo.
Poszukiwanie miejsca na namiot, ciąg dalszy. Niby tutaj jest sporo fajnego miejsca, żeby się rozbić, ale to jest zbyt przypałowo blisko schroniska. Widzowie, ja już rozbity, tutaj mam namiocik, tutaj się rozbiłem troszkę na dziko, troszkę na przypale, bo we Włoszech nie wolno poniżej 2500, ale do zmroku zaraz będzie świt i też go zwinę zaraz, jak będzie świt. I tutaj dzisiaj śpimy w tym miejscu. Przed chwilką miałem pesto. To sobie oszamałem pesto, ale zapomniałem tego na was nagrać. Wrzucam wam tutaj z telefonu, co nagrałem na stories na Instagrama. Followujcie mojego Insta tutaj, <laughs> dobry moment na reklamę. No, a widoczki? Widoczki takie, patrzcie. O, to ja. Tam to światło, które widzicie, tak się świeci, to jest kolejka na ten szczyt 3800 metrów nad poziomem morza. Tam wjeżdża. A tutaj na dole jest dolina, w której dzisiaj spałem. I tam niby jest kemping, na którym mogłem iść, ale jakbym tam poszedł, to musiałbym wrócić na górę, a tego mi się nie chce. Więc tam nie idę. I idę spać, widzowie. Zaraz dzwonię jeszcze do dziewczyny, bo przerwałem rozmowę i szybko nagrywam to właśnie w tym czasie. I co? Widzimy się jutro albo w namiocie. Siemano! Ej, subskrybujcie mój kanał w ogóle, proszę. Dzięki.